Dzień dobry. Salon Volkswagen Świtoń-Paczkowski w Lubinie prezentuje dziś Państwu Volkswagena Tiguana w wersji wyposażenia Comfortline z silnikiem dwa zero T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych z automatyczną siedmiostopniową skrzynią biegów D S G. Prezentujemy model w kolorze nadwozia szary Indium Metallic na siedemnastocalowych obręczach aluminiowych Montana. Model ten wyposażony jest między innymi w system radiowy Composition Media oraz App Connect, kamerę cofania oraz system automatycznego parkowania równoległego i prostopadłego Park Assist, fotel kierowcy Ergo Active z funkcją masażu regulowany w czternastu kierunkach z regulacją, e, podparcia odcinka lędźwiowego, reflektory L E D top z automatyczną regulacją zasięgu i dynamicznym doświetlaniem zakrętów, bezkluczykowy dostęp i uruchamianie pojazdu oraz system bezdotykowego otwierania i zamykania pokrywy bagażnika. Do prezentowanego modelu w celu zwiększenia Państwa komfortu użytkowania samochodu polecamy promocyjny pakiet przeglądów na czterdzieści osiem miesięcy z limitem sześćdziesiąt lub sto dwadzieścia tysięcy kilometrów w cenie już od tysiąca pięciuset dziewięćdziesięciu złotych oraz pakiet przedłużonej gwarancji nawet do pięciu lat. Samochód ten dostępny jest od ręki w ramach promocyjnego finansowania Easy Drive lub Easy Buy dla firm, jak i osób prywatnych. Dla klienta indywidualnego przygotowaliśmy ofertę dodatkowego rabatu dla grup zawodowych oraz profesjonalistów. Zapraszamy do odwiedzenia strony auto przez internet kropka p l. Nasi doradcy pozostają do Państwa dyspozycji.